trzydziestego pierwszego marca o dziewiętnastej trzydzieści dziewięć w barze na Marsie przesiadywał Warning wraz ze swoimi kolegami. Kolegami? Po czym przypomniał sobie, że za niedługo już jest ten dzień, w którym miał dokonać osądu ostatecznego na prawdziwość free-to-play Micha i tego, czy naprawdę jest to free-to-play, czy pay-to-play. Widzicie to? To małe, jaskrawe, świecące się gówno? To dziwne, bo nie o gównie mowa, bo o gimbusie, który nosi nasz free-to-play Michu. Otóż gimbus to czapka, którą może zdobyć każdy z nas. Pasuje ona do każdego loadoutu, bez wyjątku. Nie wierzycie mi? To zobaczcie każdego użytkownika Gimbusa. Do rzeczy. Free-to-playe byli z nami od początku Uber Update, w którym gra stała się free-to-play. Uber Update miał miejsce dwa tysiące jedenastego roku, a rok temu, kiedy to nagrałem, był dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, gdzie profil Micha świętował dziesięć lat rocznicy ze Steamem. Musiałoby to oznaczać, że Free-to-Play Michu założył konto w momencie, kiedy gra już była za darmo. Ale warning! Czy to nie sprawia, że Free-to-Play Michu jest prawdziwym, rzetelnym free-to-play? No i tu się mylisz. Muszę ci przedstawić dowód, który jednoznacznie przeczy temu wszystkiemu. Farby. Dostajemy je co rok na święta za darmo. To jest jedyny sposób, aby je odblokować za darmo. Ale jest jeden mały haczyk. Limonkowa farba zalicza się do farb, które nie mogą się wliczać do świątecznego dropu. Co oznacza, że albo ją dostał, w co wątpię, lub ją kupił, co by oznaczało, że jest pay to playem. Ale czy to wszystko ma sens? No prawdopodobnie nie. Ale ilu z was nie zadawało sobie pytania, czy free to play Michu jest rzetelnym free to play? Nie wiem, ale myślę, że mogę na tym zakończyć odcinek.
Nie wiem.
Żeby nie było, że kłamię w swoich filmach, postanowiłem, że skontaktuję się z samym Free to Play Michu przez Discorda i się go osobiście spytam, czy jest free to play, czy pay to play. No, zobaczcie. Akurat jest tutaj nasz Free to Play Michu. No to wchodzimy. Hej, chciałbym się ciebie spytać, Free to Play Michu, czy jesteś może free to playem, czy pay to playem?
Śmierdzisz kupa.
No dobra, myślę, że powinniśmy wziąć za inne tory i rozmawiać to wszystko raz na zawsze. Kolor limonkowy to symultaniczny kolor pełen życia i energii, jak i spokój i harmonia, które odzwierciedlają naturę. Czy ma to jakiś związek z bycia pay to play? Ma. Istnieje unosz Wildland, który pozwala ci doznać naturę. Oczywiście ten taut jest płatny. Widzicie? A czym jest natura? Przyroda. Inaczej natura. W najszerszym znaczeniu wszechświat, rzeczywistość. Termin ten obejmuje także zjawiska fizyczne oraz życie, bez uwzględnienia wytworów i oddziaływania ludzi. Co to oznacza? Free to play znaczy pay to play, Michu, jest tak samo bogaty jak natura, ponieważ natura jest najważniejszą rzeczą, jaką aktualnie mamy. Czyli chwila. To oznaczałoby, że pay to play Michu jest wszystkim, co mamy, filarem, który podtrzymuje naszą planetę i trzyma aktualnie T F dwa Community na swoich barkach? Czy ta teoria w świecie T F dwa miałaby jakikolwiek sens bytu? Czy Valve by to zaimplementowało? Na, i tak cię wsadzam do więzienia za oszukiwanie.